Cześć, tutaj znowu Polandball, i dziś zobaczymy FNAF 4 w skrócie.
Będę szczery, nigdy nie wiem, jak robić stepy. Nie wiem, jak ja mam to zrobić? Co mam powiedzieć? Przez najbliższe 8 minut będą ganiać mnie potwory. To tyle! Wiecie, jak ta gra wygląda? Nie oglądaliście Elevena?
Jakby co, to tu jest napisane sorry za przerwę na XD.
Mamo! Mamo! Mamo, wstań na chwilę. No wstań, kurwa, mówię, wstań!
Mówiłem, żeby nie oglądać tego w nocy? Nie? A to teraz już wiecie.
Co chcesz? Mamo, coś jest w moim pokoju. Coś, co znaczy? Coś, czego nie rozumiem. Gościu, masz jakieś 4 lata, nie rozumiesz jakieś 80% rzeczy, które cię otaczają. Wiesz, czym jest na przykład tranzystor? Ja nawet nie wiem, co to do cholery znaczy. Daj mi spokój, idź spać. Mamo, ale ja mówię poważnie. Coś kryje się w mojej szafie, pod moim łóżkiem, na korytarzu też. A, mów do ręki.
Tego nie pamiętam, ale w realu, a nie w animacji.
Ci kurwa dam mów do ręki. Słuchaj mnie, ty pizdo Maradona. Te potwory chcą mnie zabić! A, też chciałam cię zabić.
Co?
Co? Chciałam! Już nie chcę. A co ci zniechęciło? Decyzja Trybunału Konstytucyjnego.
A gdybyś powiedział, że zapomniałeś farb na jutro, to by wyszło.
Taka kurwa z tobą rozmowa, no. Może faktycznie przesadzam i nic tam nie ma. No? O, fuck, to farba. A, cicho, bo jak to się włącza? Jak mam to zrobić? Tu? O, nie! Nie, tam nie gówno. Wyłącz się, kurwa. O Boże, coś tam jest.
On się zachował jak Lefty Woods, brutalnie go uciszył.
Nie ruszaj się, widziałeś, co zrobi Bartkowi? Nie ruszaj się!
I Foxy się pojawił.
Stop, okej, nieadekwatna reakcja. Nikogo tu nie ma. Mam nadzieję, że nic ci nie jest, mój proszę. Kurwa, przepraszam, strasznie ci się. Nie, nie, nie spojrzę pod łóżko. Wiem, że coś tam czyha. Czyha się pod
Kto to ten czyhacz jebany z Kalisza?
Kaliszek. Wiem, że coś tam jest. Dobra, pora tam zajrzeć. Wiedziałem! Wiedziałem! Złapałem potwora!
To uosobienie tych memów, że pod moim łóżkiem jest potwór, i to było łóżko piętrowe.
Brat? Piotrek?
To Grzegorz Downie.
Poważnie? Musiałeś mi widelcem szczuć? Facet, co ty do cholery robisz pod moim łóżkiem? Straszę cię, tak jak brat robi bratu. Bawię się z tobą. Ja tu sram pod siebie, a ty to nazywasz zabawą? Przestań, od miesięcy boję się jakichś nieistniejących potworów, a ja to wykorzystuję. To byłeś ty przez ten cały czas? Ty fiucie! Ale przyznaj, udało mi się cię nastrachać. Tak, udało ci się. Ja pół roku na lekach leżę przez te twoje pierdolone zabawy. Dobra, już. Co już? Możesz mi wyjąć ten widelec z łapy? W dupę sobie go wsadź, w niczym ci nie pomogę.
Grzegorz, idź spać!
Dobra, poczekaj!
Spać!
Dobra, moment, z bratem rozmawiam.
Przecież ty nie masz brata!
Co? Co?
Za kilka godzin wraca ojciec z pracy. Jak zobaczy, że nie śpisz, to może zapomnieć o zestawie Lego z komendą policyjną.
Dobra, idź sobie pierdol słonecznik czy coś.
Wiesz co? Wiesz co? Wiesz, jeszcze w pierdolę.
No to zaczynamy. No już wiedziałem, że źle zawiesi, ale mówiłem, którą stroną. O, no i bajecznie.
Napiszcie, czy jesteście za Messim czy Ronaldo.
Dobra, może omówmy plan. W moim pokoju znajdują się 4 punkty, z których od kilku miesięcy straszą mnie potwory. Pierwszym jest łóżko. Warto je co jakiś czas sprawdzać. Nie zależy tam, co znajduje się pod tym, bo nie mam psychy na to. W szafie też zaczyna się coś ostatnio odwalać. Warto do niej zaglądać co jakiś czas. Oraz dwa wejścia po bokach. Muszę uważnie sprawdzać, czy przy nich nic nie stoi i odpowiednio domykać drzwi. A zapytacie mnie, czemu nie mogę tych drzwi po prostu zamknąć? Pytajcie Scotta, nie wiem, nie mam siły ich zamknąć, nie posiadałem zamków, ja powiem, że to idiotyczne, a wy mnie zjedziecie w komentarzu, że jestem głupi i tego nie rozumiem, więc sobie odpuszczę po prostu. Nie mogę i koniec.
By nie było za łatwo.
Trzeba podejść. Nic nie słychać. Zapalę światło i zobaczę, czy... Ja pierdolę! O kurwa, o kurwa, o kurwa. O kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa. Ja pierdolę, coś tam było. Mignęło mi, mignęło, mignęło mi. Skurwysyn po salonie przebiegł. O Boże.
Ty, niezła reakcja.
Oddychać nie mogę. Nie. Nie, nie, nie mogę tak uciekać. Nie. Koniec! Dzisiaj jest ostatni dzień, w którym te potwory mnie straszą. Stawię im czoła! Wracam tam i im pokażę!
Uwaga, disclaimer.
Przypomnijcie sobie, ile razy rodzice was straszyli przed pedofilami, którzy czekają na was w ciemnych lasach. Czysto logicznie, serio zakładacie, że jakiś gość będzie czekał na samotne dziecko w środku nocy w jakimś lesie? Jakie jest prawdopodobieństwo tego? Zamiast uczyć ludzi, by uważali na pedofilów w takich bardziej pospolitych miejscach jak kościół, szkoła, a nawet czasami dom, to przestrzega się nas przed złymi pedofilami czekających w krzakach. Jaki idiota by siedział całą noc w krzakach? Udam, że cię nie widzę. Okej, dobrze. No dobra, pokażcie się diabłu jedne. No, gdzie jesteście? Szafa? Delikwencie, wyskakuj stamtąd!
Zły jesteś, tak? Przyznaj, zły jesteś o ten swój łeb. Przecież cię kuźwa ma przeprosiłem, no. Czemu mi to robisz? Znowu jakiś głos z kuchni. Kurwa, cały czas coś.
Zero spokoju!
Wymęczą mnie psychicznie. Jak w przedszkolu, gdy wylosujesz najniższy numerek sztancy na podwieczorku? No dobra, panowie, znacie zasady. Zerujemy i sprawdzamy liczbę. 28.
15.
20. 13.
A 15.
Okej, okej. A ty? Jaki masz numer? 1. <laughs> Głupia pita!
To pewnie jakaś patoszkoła.
Ktoś tu jest? Aha, zapytałem i nagle przestałeś napieprzać garnki, tak? Czego ty się spodziewasz teraz? Co ma teraz zrobić? Chcę pójść? Dobra, ukaż się, skurwysynie. Pomóc pani w czymś?
Ja bym najpierw zapytał, kim ona jest.
Wiesz, gdzie jest cukier może? Górna szafka po prawej.
To?
Nie, nie, ta druga.
To?
Tak, ta.
O, w pakowaniu.
A gdzie kurwa w butelce?
Kto trzyma cukier w butelce?
Nie macie cukierniczki? O, pięknie, super. Właśnie po to jest cukierniczka. By takich incydentów nie było. Bo trzeba
Bo cukiernica jest lepsza.
uważać.
Dobra, dobra, skończ.
Cukierniczka kosztuje 20 zł. Po co mi tu mówisz? Cukierniczka, cholera, zainwestować. Jezus Maria. Słuchaj mnie. Kim jesteś i czemu mnie nawiedzasz?
Lepiej byś nie pytał.
Ale chcę wiedzieć. Odpowiedz mi. Czy ty... O, fuck! A, czemu? A, ach, to w pizdę boli.
Dobra, nie przesadzaj. No dobrze.
A teraz cię kurwa zapierdolę na śmierć. Jaki znowu? O mój Boże!
Niezła barykada, nie rozwali się, co nie?
No żeż moment, jeszcze nie skończyłem tutaj! No, już, już dość! Nie chcę znów kilku miesięcy zrobić tego filmu, dobra? Daj mi skończyć wszystkie sceny szybciej. O, uff. Zobaczmy, co teraz tam się dzieje. O, nie, nie, stój! Do szafy! Wracaj, wracaj tam.
Czy Foxy w tajemnicy jest kotem?
Tam coś jest. Coś groźnego. Dobra, gdzie jest mój kijek Barbie? No dobrze. Trzeba zrobić to szybko. Na raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy! A jednak nikogo tu nie było. O, fuck!
Powiem o tym Cyborg i sprawdzi, czy to prawda.
Wow, uderzyły cię drzwi, co nie? O Boże, przepraszam. Ale tak mocno chyba nie dostałeś, co nie? No nie przesadzaj. Dobra, nieważne, przykro. Strasznie wygląda, przykro wyglądasz. Strasznie przykro wyglądasz. Przepraszam cię, masz ten człowieku popita w ramach przeprosin. Albo wiesz co? Nie, kilka ci nie dam. Jest zbyt zajebisty. Masz tu 4 karty piłkarskie? To są moje powtórki, więc <laughs> rób sobie z nimi co chcesz.
Moda na karty piłkarskie już dawno padła.
Z tego fragmentu zrobiłem mem o żelaznym, jak chcecie go zobaczyć, to napiszcie.
No co mi faka pokazujesz? Też jak umiem faka się rudy, tylko palce sobie już dupę saj. Pierdol się! Sam się pierdol obszańcu, a co ci chodzi? Mój nos! Człowieku, połamałeś mi nos! No zaraz ci połamię łapy, jak nie schowasz tego palca i będziesz miał dwa kikuty. Co to? Halo? Bez kitu. Miałem jeszcze łóżko kontrolować. Kurwa, zapomniałem co kupić. Ej, a nie skończyłem sobie rozmowy! Zamknij mordę! No cóż, trzeba będzie w końcu zajrzeć pod nie. Zajrzeć pod łóżko. Fuck, fuck, kurwa, fuck. Okej. Ale tu syf. Czy to mój spadochroniarz? Padł pod łóżko. Wiedziałem, że matka mnie w chuja robi, że nie zostawiliśmy go na wyjeździe na plażę. A prosiłem, by lepiej poszukała. Nie, to ona nie.
Ty, Freders.
Okej. Wiesz co? W szkole uczyli mnie, że najlepszą metodą na rozwiązywanie konfliktów i innych problemów to metoda dialogu. A więc stresuje mnie fakt, że tu jesteś. Chcę, byś wiedział, że mimo iż bardzo cię szanuję jako osobę, to twoja obecność napawa mnie strachem i obrzydzeniem. Chciałbym, byś zaakceptował moją prywatność i wyszedł z mojego pokoju. Proszę. Tia, metoda dialogu się. Zaraz rozwiążemy to siłowo. Ale to dopiero po reklamach. Stop! 20 sekund dla mnie. Nie przewijaj, stój! Bo ci jaja urwę. Nie
Dzięki, ale dajcie mi suba, bo jakieś 99,2% ludzi nie subskrybuje filmów, więc coś jej opisz, spauzuj, daj mi suba, dzwon i łapkę.
Czym ty jesteś? Masz bardzo wyrazisty uśmiech, pełen emocji. Zazdroszczę na tym szczeblu. Mi na zdjęciach tak nie do końca chodzi uśmiechanie? Nie, przypadam za tymi
YouTube, nawet zarabiania nie mam, spieprzają do kebaba.
zdjęciami z podstawówki. Same negatywy z posiadania takich zdjęć.
I drugi wyszedł.
Jestem prawie w 100% pewny, że nie było was dwóch, to znaczy ciebie? Byłeś jeden, tak? Jeden? Co nie? Okej, teraz cisza powoduje, że tracę pewność. Teraz sam nie wiem. Co się stało? Teraz będzie taki styl? Tak? Spoko. Dojeb sobie więcej roboty, a nie skończysz filmu w tym roku. Co to za miejsce? Nie, nie chcę!
Chcesz?
Nie, nie chcę!
Chcesz!
Nie, nie chcę zakładać! Chcesz! To twoja praca! Ale ja nie chcę! Zrobisz to! Założysz maskę, pójdziesz do dzieci, albo cię kurwa zwolnię! Nie chcę! Ach, zaraz nie wytrzymam! Zakładaj! Ale ja się boję! Zabiję cię autentycznie! Zabiję cię! A jest to coś ciekawszego? Holy shit! O nie! A to animatroniki! Śmiertelnie się boję animatroników. Nie ma się czego bać, to w końcu twoje urodziny! Ktoś cię prosił o zdanie? Kim ty w ogóle jesteś? Co? Kim jesteś? Które to już urodziny? Dobra, idę stąd.
Kiedy NPC uświadomi sobie, że jest NPC.
Haha, a wiesz, mamo, że on się boi robotów? Jest takim mazgajem, że wszyscy się z niego śmieją w szkole. Haha. To jest taka beksa. Nacjonalizm w wykonaniu Kremla staje się ofensywny w przypadku ataku na Ukrainę.
Zawsze się znajdzie czarna owca i jej syn.
Czy ty czasem nie jesteś tym dzieckiem, które boi się animatroników? Kurwa, całe miasto o tym wie. Wy tylko o tym gadacie? Brakuje wam tematu? Co brakuje wam? Pandemia się skończyła i już wam odbija? To takie zabawne, przecież to tylko roboty, ale z ciebie beksa. <laughs> Dorosły facet leżący na trawniku, śmiejący się z dziecka z traumą. Weź ty się śmieciu lepiej za pracę.
A co jak to menel spod żabki?
To mój dom. Ha, dziwnie dosyć wygląda. On tu jest. Kto to mówi? Pluszak? To ty? To ja. Jestem twoim przyjacielem, Gregory. I uważaj na siebie. On tutaj cały czas je. O! On gada! Boże! Dlaczego on gadał? Zabawki nie gadają! Dlaczego on gadał? Dlaczego mnie to spotyka?
Czemu tego wcześniej nie wyjąłeś?
Chodź tu, diable.
YouTube, nawet zarabiania nie mam, spieprzają do kebaba.
Jaki to ma sens? Chryste! Ja wiem, że w animacjach mamy jakieś 6 lat, ale błagam, gość, który to animuje, ma 22 lata i chore serce. Montaż takich scen go załatwi na amen. Gdzie wy mnie nosicie? O nie. Hej, czy twój brat lubi Golden Freddy'ego? Nie wiem, przekonajmy się. Niech da mu buziaka. Ta, może od razu lachy mu zrobię. Weź się nie wygłupiaj.
Ty chyba nie chcesz zarabiać z filmów.
Na trzy. Raz. O w dupę. Dwa. Jak to zrobisz, to powiem matce i możesz zapomnieć o Xboxie na święta.
Niezły argument.
Trzy! Co? Dole. Mój Boże, co się stało? Nie wiem, nie wiem. To cię zabiło. Co ty gadasz? Dlaczego to jest tak niebezpieczne? Bez kitu. Co? W sensie, to miejsce dla czterolatków, a to dosłownie go zgniotło jak prasa hydrauliczna. Bez kitu. Nie wiem, nie mam pojęcia. Dlaczego to tu stoi?
Nie mam pojęcia!
Nikt nie myślał, że jakiś tuman wrzuci tam kogoś innego.
Okej, dosyć, koniec zabawy. O. Teraz jest was trzech. Super. Chcąc nas powstrzymać, zapominasz o jednym. Ten, co straszy, jest bytem zmiennym. Co się dzieje? Ale szacun za synchronizację. Ja bym tak nie umiał. Tej nocy przyjdą po ciebie wszystkie stwory. Prosto z piekła, największe potwory. <laughs> Mówisz o pracownika z urzędu? No może się teraz nie śmiejecie, ale zobaczcie, wy też będziecie kiedyś dorośli i sami poczujecie, jak to jest załatwić sprawy w urzędach. Koszmar normalnie.
No tak, politycy to złodzieje.
Naszą grę zacząć czas. Lepiej uciekaj. Nadszedł twój czas. Skończyły się rymy.
Lepiej zapnij pas.
Nie, nie, już się nie liczy.
Lepiej obawiaj się ich starego.
Ale no dobrze. Zaczynajmy biesiadę.
Oho, zaczyna się. O, chyba coś słyszę.
Zaraz usłyszycie najlepszy wabik, jaki istnieje.
Tell me why.
Ain't nothing but a heartache.
Tell me why.
Nothing but a mistake.
Tell me why.
I never wanna hear you say
I want it that way.
Otwórz mi, gówniarzu, już!
Nie!
Zmasakruję ci ciało, a następnie ja zjem.
Okej, przekonałeś mnie, serio? Nie! Próbuj dalej.
No i to jest pocisk, a nie gówno, albo twoja stara.
Ty! Shit. Nie mogę, nie mogę, można tańczyć! Góry, góry. <laughs> Taniec Fortnite!
Normalnie to bym wyłączył film, ale to się kameruje, więc pamiętajcie, Fortnite to największy ściek na świecie.
O? Kto tam? Hipopotam. <laughs> Nie wpuszczę hipopotama! A czemuż to? Bo hipopotam jest za duży. Stop, dobra, poważnie, nie wpuszczę cię! Wpuścisz mnie, nie ma mowy. Wpuścisz mnie, bo tak ci mówię. Słuchaj mnie, a pokażę ci rzeczy, o których nie śniłeś. Pokażę ci świat, o którym nikt nawet nie wie. Jeśli tylko
Co, zrobisz z niego narkomana?
otworzysz. O! O! Fuck! Rocket water! Rocket water!
Thanks for listening to Spotify.
Ty! Fuck. Oj młody, to był duży błąd! O kurwa, o kurwa, o kurwa, o kurwa. Nienawidzę was za to. O, to znaczy nienawidzę. Zrujnowaliście mi dzień. Macie atak epilepsji czy coś? Mam wam w jakiś sposób pomóc? Podać wody może? O, nie, nie plujemy, bez plucia.
No i Lefty wersja druga.
Już wam nie do śmiechu, co? O, Boże, mam już dosyć tej gry.
Stop! <laughs> Witam cię w mojej minigrze. Pułapce Plushtrapa!
Co? Słuchaj, nie, ja tylko...
Zniszczę cię! <laughs> Zniszczę!
Ja tylko do kibla na moment, poważnie, muszę się wyszczać.
Gdy światło się świeci, jestem nieruchomy. <laughs> Ale gdy je zgasisz, to będę się stopniowo zbliżał.
Chcę szczać. Bardzo.
Ten jeden znajomy, który cię nie słucha i ciągle gada o swoim.
Twoim zadaniem jest zatrzymać mnie na tym X-ie. <laughs> Zaczynamy?
Nie, którym do kibla? Cholera się pytam, to mój dom.
Zapomniałem ci powiedzieć o haczyku w tej grze.
<laughs> Chyba było na lewo, ta, zejście w dół i...
Masz ograniczony czas! <laughs>
Ej, wszystko dobrze?
Tak, tak. Zaczynamy?
Kurna, ty dalej o tej grze. W której części w zdaniu chcesz szczać nie rozumiesz?
Czas start!
Nienawidzę, że się urodziłem, nienawidzę, że się urodziłem.
Zegar tyka!
Spoko, ja nie zgaszę, ja nie wygram, ty się nie ruszysz, koniec gry.
Nie! <laughs> Jak czas minie, to cię zabiję!
Co ja wam kurwa zrobiłem? Wszyscy strasznie antypatyczni wobec mnie dzisiaj.
<laughs> Zapraszam do tańca. <laughs> Serio?
Co ty już? Stresuje mnie to, chcę to szybko skończyć.
W nanosekundę ci tam nie dojdę, nie ma takiej możliwości. To co ja mam zrobić? Co?
Drugi brat.
Ała, co ja zrobiłem?
Wypikawaj Wypadł gnojowo!
Ale ja nic nie zrobiłem! Przecież dopiero przyszedłem. Dobra, niech ci będzie. Zagram z tobą. Kurwa mać, co to był za dźwięk?
Jezu, gościu.
Co to był za dźwięk? Co to był za dźwięk?
Co?
Co to było?
Po prostu odgłos, nie?
To nie był po prostu odgłos. Co to kurwa było?
Przesadzasz to.
Jak ty to zrobiłeś? Pokaż, co ty zrobiłeś.
Nie pokażę tego przy włączonym świetle.
Co masz na myśli, mówiąc nie pokażę tego? Co ty zrobiłeś?
Daj mi po prostu, daj mi grać po prostu, okej?
Daję ci drugą szansę.
Przynajmniej tego nie pokazał.
Znowu to samo. Ja pierdolę!
To wiem, to było niepotrzebne.
Dlaczego to zrobiłeś? Dlaczego tak robisz?
To po prostu było kurwa głupie, nie?
Co to był za gest?
Nie wiedziałem, że tak szybko odpali światło. Kurwa, przepraszam.
Nie zapomnę tego! To mi się w banie teraz wierciło, tylko chciałeś, nie?
Jestem chory, potrzebuję pomocy.
Przyznaj, że tylko chciałeś. Wykorzystałeś to, by móc zrobić w ciemności to przy kimś.
Nie mów tego na głos, nie chcę tego.
Moje oczy mają jakieś 4 lata, a już widziałem taki syf. Taki syf! Ja o Holokauście będę się dopiero uczył w szóstej klasie, stary. W szóstej klasie! Za 8 lat dopiero! A to nawet nie jest porównywalne wizualnie do Holokaustu.
Nienawidzę siebie.
Kurwa. Tak, słyszę te dźwięki, ale nie chcę się iść, mam dosyć tej gry! I ciebie też!
A on co zrobił?
Ty w ogóle w tej grze jesteś?
Ten mem już dawno umarł.
No pięknie, co znowu? Greg, you're so cool. And inside my mouth we're gonna rule. Greg, understand? I'm gonna devour you until the very end. Gregor, Gregor, Gregory, Gregor, Gregor, Gregory, ha, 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 house. Yeah. Mówi o mnie? Father or your brother and whoever else do. And even the illusion of our mother couldn't keep me from you. Gregory House at the end of the line. Powiedział Gregory House. I'll make you mine. Kark ci pstryknął. Yeah. O kurwa! Co? Co to kurwa jest? O, ucieka? Drugie drzwi! Fuck! Fuck. Here's Freddy! Rocket Butcher!
To już zrobiłeś, zrób coś oryginalnego.
Chuja ci pan. O, mało brakowało. Widzieliście, jak motherfucker wyglądał? Maska naturalnie była wobec niego litościwa. Przykry widok.
Czy tylko ja widzę tam kamerę z Garry's Moda, albo z FMA?
Foxy? To ty? Foxy, pytam ostatni raz. Naprawdę, w tej sytuacji chciałbym nie, to nie ja. Aha. Ale jesteś pewien? Przecież stoi tutaj. Jak miał? Po prostu wolałem, byś to był ty. Wolisz, bym był to ja, więc zakładasz, że to ja. W jaki sposób ty myślisz? Oglądam TVN. Okej, no wiele, wiele.
To dyskryminacja dla oglądających TVN.
Jest wkurzony, może z nim porozmawiaj. Fuck you mean, porozmawiaj. Mógłbyś proszę nie... Ikea wcale nie jest taka tania, na jaką się kieruje. O, Chryste! O, zniszczę cię. O, fuck. Boli, nie? A jeszcze jak upadniesz idealnie tą rzepkę tam w kolanie, to już w ogóle czuć, jak cała noga ci normalnie ten drętwieje.
Po co mu to mówisz?
To było niemiłe! I co mi zrobisz? Jesteś tylko wytworem mojej wyobraźni. Wiem, że to mój mózg wkłada mi figle. Rozumiem, jak działa ta gra. Jesteście uosobieniem moich lęków, ale już się nie boję. A ty mi nic kompletnie nie możesz tym zrobić. Rozgryzłem cię. <laughs>
Czy wytwór wyobraźni potrafi zrobić tak?
Rafa, szybciej, wychodzimy stąd. Wychodzimy stąd!
No dobra, kurwa, dawaj tą szóstą Coś ty sobie zrobił, powiedz mi. Hej, jestem lekarzem, wiesz, uuu, biały fartuch, wielkie kółko na czole. Tu latarka, przecież wiem. I używają głównie dentyści. Twój syn doznał poważnych ran, tak? Tak? Pewny jesteś? Może z tego nie wyjść cało i tyle. Nie potrafię mówić przykrych rzeczy, więc ja was tu zostawiam. Twój syn tego może nie przeżyć i ja spadam, hej!
NF100 na pewno jest na NF100.
On przeżyje. Zrobię wszystko, by przeżył.
Dobra, to tyle, ten film był dość specyficzny, nie oglądajcie go, jak nie macie 15 lat, i dlatego jednego widzą, za jakiś czas zrobię najlepsze bronie w Team Fortress 2, bo mi się usunął. Nie zapomnijcie o łapce, subie i dzwonku, żeby mieć najlepsze runy we FNAF.